Znaczenia tego projektu trudno, trudno przecenić, bo, bo rzeczywiście w istocie jest on unikalny i jedyny taki dzisiaj realizowany w Europie. Wspomnę o głównych parametrach: dwa tysiące kilometrów ścieżek rowerowych, ponadregionalny charakter tego projektu, u nas prawie dwieście. Jak patrzymy na wartość tego projektu, jeśli sama część promocyjna to jest dwadzieścia pięć milionów złotych, to wraz z tą częścią twardą inwestycyjną to jest prawie trzysta milionów złotych, czyli do tej pory w Polsce nie realizowaliśmy takich projektów.
Wiadomym jest, że sama trasa wybudowana, owszem, będzie magnesem, natomiast turyści, rowerzyści, osoby, które lubią turystykę aktywną, mają pewne oczekiwania, które chcą, żeby ta trasa ich zaspokoiła. To, co zostanie zaspokojone w projekcie inwestycyjnym, to oczywiście dobre oznakowanie, oczywiście kwestia dobrych standardów nawierzchni, jak najbardziej kwestie bezpieczeństwa, odpowiedniego, odpowiedniego nachylenia tej trasy, żeby była jak najbardziej przyjazna dla różnych użytkowników, również rodzin z dziećmi. W przyszłym roku wyłonimy, wyselekcjonujemy kilkaset obiektów noclegowych, które zostaną przez nas doposażone, oznakowane, wejdą w ogólny system promocji również na portalu internetowym w taki sposób, że turyści, którzy będą planować trasę, będą mogli to zrobić poprzez system przyjaznych rowerzyście kwater rowerowych, takie, które mają odpowiedni zakres usług, typu możliwość przechowania bagażu, możliwość umycia, przechowania bezpiecznego roweru, ale również elementy takie jak posiłki chociażby na wynos, czy transport roweru. To jest taki ewenement podejścia, którego w Polsce nie było. Druga, Drugi aspekt to jest rekomendacja szlaków turystycznych. My przyjęliśmy, że nasz produkt turystyczny będzie się rozwijał w oparciu o system kręgosłupa i ości. Kręgosłupem będzie trasa główna, natomiast ością kilka tysięcy znakowanych, wybranych, rekomendowanych szlaków turystycznych. dwa tysiące kilometrów to szlak długi, dlatego my podzieliliśmy go na około dwanaście obszarów, które nazwaliśmy królestwami rowerowymi. Takim królestwem są na przykład Góry Świętokrzyskie czy Dolina Bugu, Mazury Północne. Chodzi generalnie o to, żeby wskazać obszary, które, na których będzie się koncentrował ten ruch rowerowy w oparciu między innymi o te przyjazne kwatery, kwatery czy istniejące szlaki. Oczywiście odznakujemy wszystkie punkty węzłowe, czyli turysta, który będzie się poruszał wzdłuż tej trasy, będzie wiedział, że po drodze ma również inne atrakcje turystyczne, które są poza osią głównej trasy. Również będzie miał możliwość oznakowanego dojazdu do punktów usługowych, takich jak serwisy rowerowe, czy dworce kolejowe, czy autobusowe. Czyli nie tylko oznakowanie jedziemy w lewo, w prawo, prosto, ale również takie oznakowanie typowo produktowe. Wreszcie powstanie portal turystyczny. Tu unikatowym elementem jest też w polskich realiach niespotykany Planer tras zsynchronizowany z prognozą pogody, z bardzo wieloma opcjami, oparty o już o system informacji przestrzennej w taki sposób, żeby turysta, wybierając określone filtry, wiek, sposób poruszania się po trasie, długość trasy, własny rower, typ roweru, mógł mieć wyselekcjonowane trasy i wycieczki szyte na miarę, oczywiście to wszystko z możliwością zaplanowania noclegu na trasie.
Jako że to jest projekt partnerski, będziemy się wspólnie promować. To jest też trochę nowość, chyba pierwsza w Polsce na taką skalę, że pięć województw jednak zdecydowało się na to, żeby na najważniejszych imprezach targowych w Polsce i na świecie, tak mogę powiedzieć, będziemy pod wspólnym szyldem, pod wspólnym stoiskiem targowym. Debiut dwudziestego siódmego listopada na jednych z największych targów turystycznych w Polsce po Poznaniu. Myślę, że porównywalne targi, czy największe targi turystyczne w kraju, T T Warsaw. Okazało się, że powstanie jeden wspólny czterdziestopięciosekundowy spot, ale powstanie też, co jest w sumie nowością, powstaną także pięć spotów wojewódzkich, regionalnych. Staraliśmy się, żeby w tym spocie czterdziestopięciosekundowym wspólnym były po dwie jakieś takie no, mega atrakcje przy trasie biegnącej przez dwa tysiące kilometrów przez pięć województw. Do tego powstanie także dwuminutowy film i w nim już będziemy mogli trochę bardziej poszaleć, bo, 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 bo rzeczywiście to już jest taki dłuższy materiał.
Bardzo duże znaczenie przywiązujemy do gospodarczego charakteru tego projektu, do, do potencjału, jaki tkwi w aktywizacji lokalnej społeczności, w uzupełnianiu właśnie oferty, która może ubogacić całą trasę, która może przytrzymać, zatrzymać na chwilę turystów podróżujących rowerem. I już dzisiaj otrzymujemy bardzo wiele sygnałów i zapytań, kiedy ta trasa będzie, jak lokalni przedsiębiorcy mogą włączyć się w budowanie jednorodnej oferty. Także jest to z pewnością bardzo atrakcyjny i również pod względem gospodarczym projekt.
Pierwsze, takie, pierwsze odcinki trasy już są budowane. To są bardzo krótkie odcinki, takie pilotażowe w województwie, w województwie lubelskim, województwie warmińsko-mazurskim. To jest w sumie niedużo, bo ponad pięćdziesiąt kilometrów. Natomiast zarówno u nas, jak i w pozostałych, wszystkich pozostałych województwach start wszystkich prac budowlanych został zaplanowany na wiosnę przyszłego roku. I tak naprawdę te odcinki będą oddawane w przeciągu całego przyszłego drugiego i trzeciego kwartału, czyli część odcinków będzie oddana do wakacji, a pozostałe odcinki systematycznie tak naprawdę do września i do października. Jeśli chodzi o nasze województwo, To my z, z naszego budżetu blisko dwudziestu czterech milionów złotych mamy już w podpisanych umowach z wykonawcami zakontraktowane dwadzieścia jeden milionów złotych, czyli prawie <clears throat> osiemdziesiąt procent środków jest zakontraktowane. Mamy przygotowany projekt organizacji ruchu dla oznakowania całej trasy. W tej chwili jesteśmy w trakcie, ten projekt poszedł na zgłoszenie i czekamy już na uprawomocnienie się decyzji. Natomiast te prace związane z oznakowaniem zostały zaplanowane na przyszły rok i będą trwały od marca do wakacji. Także do wakacji trasa na całej długości będzie oznakowana. Jeśli chodzi o te twa-, takie prace twarde, budowlane, to one zostały zaplanowane, ich start został zaplanowany na połowę marca przyszłego roku i właściwie duża część odcinków zostanie od-, oddana do wakacji, natomiast pozostałe sukcesywnie, można powiedzieć, do początku września ta trasa powinna być gotowa.